Rozpoczęliśmy nową kolejkę. Cieszymy się, że mogliśmy po raz kolejny spotkać się na stadionie, tutaj na M C E R-ze. No, mecz emocjonujący, pełen zwrotów akcji. Liczyliśmy do samego końca, trzymaliśmy kciuki za, za wygraną. Niedużo brakowało, ale to jest sport, to, jest, to są emocje. Liczymy, że następne mecze przyniosą same zwycięstwa i wygrana będzie już zawsze po naszej stronie. Cieszę się, że coraz więcej osób przychodzi na nasze mecze. Mam nadzieję, że będziemy się spotykać i kibicować naszej, naszej drużynie Marcovii Marki.
Przegrywamy niestety na inaugurację z Narwią Ostrołęka trzy do czterech. Tym bardziej boli ta przegrana, że byliśmy bezpośrednimi sąsiadami w tabeli i, i niestety teraz tam przeciwnik odskoczył na kolejne trzy punkty, co nas oczywiście, tak jak wspomniałem, bardzo boli, ale też okoliczności, w których przegraliśmy ten mecz, takie no nie, nieoczywiste. Goniliśmy wynik w pierwszej połowie, przegrywaliśmy jeden zero, był remis dwa jeden, znowu doszliśmy na remis. Końcówka pierwszej połowy, straciliśmy bramkę do szatni na trzy dwa. Nie poddaliśmy się, druga połowa, czerwona kartka dla rywala dosyć, dosyć szybko. Myśleliśmy, że będzie łatwiej, niestety przeciwnik bardzo, bardzo mądrze się bronił, dobrze się bronił nisko w polu karnym. Ciężko było nam się przebić przez tą szczelną obronę. Kiedy siły się wyrównały, bo też dostaliśmy czerwoną kartkę, dalej graliśmy swoje, dalej dominowaliśmy, ale strzeliliśmy bramkę, chcieliśmy pójść po pełną pulę. Niestety piąta minuta chyba doliczonego czasu gry, tracimy bramkę. Tak naprawdę jedyna sytuacja w tej połowie przeciwnika. No bardzo bolą takie porażki i musimy się jak najszybciej otrząsnąć, nie, nie załamywać się, tylko wziąć się do jeszcze cięższej pracy, tak żeby po prostu no, zacząć punktować już od przyszłej kolejki. Mam nadzieję, że, że zaczniemy to robić. Wierzę w to głęboko i, no, i czekamy, czekamy na przyszły tydzień i, i ciężko pracujemy.